Zastanówmy się przez chwilę, ile lat musi mieć bohater. To pytanie wraca szczególnie mocno piętnastego listopada. Tego dnia, w roku tysiąc dziewięćset ósmym, przyszedł na świat chłopiec, którego historia udowodni, że prawdziwa odwaga nie liczy lat. Nazywał się Tadeusz Zygmunt Jeziorowski. Miał niespełna dwanaście lat. Był rok dwudziesty, a bolszewicka nawała zagrażała jego rodzinnemu Płockowi. Ten chłopiec, harcerz o pseudonimie Biszkopt, podjął decyzję, która przerasta wielu dorosłych. W tajemnicy przed rodzicami, zostawiając tylko krótki list, uciekł z domu. Możemy sobie tylko wyobrazić ich przerażenie, ale on pobiegł na barykady. W huku wystrzałów, pośród chaosu walki, ten mały chłopiec, zamiast chować się w piwnicy, z niewiarygodnym opanowaniem roznosił amunicję polskim żołnierzom. Rozpoznając z pamięci odpowiednie naboje do broni francuskiej, austriackiej czy rosyjskiej. Gdy zobaczył porzucony na barykadzie karabin maszynowy, sam jeden przeciągnął ciężką broń na plac Floriański, ratując ją dla obrońców. Za ten heroizm dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku marszałek Józef Piłsudski osobiście odznaczył go Krzyżem Walecznych. Chłopiec stał się najmłodszym kawalerem tego orderu w historii Polski. Taki początek musiał zdefiniować całe jego życie. To nie był tylko młodzieńczy zryw. To był wybór drogi. Drogi służby Polsce. Ukończył szkołę Orląt i został pilotem myśliwskim. I wtedy nadszedł wrzesień trzydziestego dziewiątego roku. Bohater z Płocka, teraz już porucznik pilot, znów stanął do walki. Jego los dopełnił się tragicznie i szybko. Poległ w walce powietrznej nad Widzewem zaledwie czwartego dnia wojny. Jego życie jest więc odpowiedzią na pytanie, które zadaliśmy na początku. Odwaga nie jest kwestią wieku, jest wyborem. Ten sam ogień, który zaprowadził dwunastoletniego harcerza na barykady Płocka, płonął w nim do samego końca. Do ostatniej walki w przestworzach i ten ogień pochłonął go, gdy bronił polskiego nieba. Miał niespełna trzydzieści jeden lat. Cześć jego pamięci. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. Do usłyszenia.